Witamy Państwa na drugiej części konferencji prasowej. Jest z nami trener John Carver. Hello, boss.
Tak.
I trener Radosław Mena. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Boss, we're waiting for your commentary.
Your comment about the game.
Obviously, I'm uh, disappointed with the scoreline.
Oczywiście jestem zawiedziony wynikiem końcowym.
Uh, to concede four goals in twenty-two minutes is not good enough.
Myślę, że nie jest to dobre stracić cztery gole w dwadzieścia dwie minuty.
And it's such a shame because of the first half performance.
I tym bardziej szkoda po tej pierwszej połowie, która była dobra.
But we have this problem of defending balls that come into the box.
Ale mamy problem z dośrodkowaniami i bronieniem swojego pola karnego.
This was a problem last season,
To był problem z zeszłego sezonu
and it's still a problem this season.
i to jest dalej problem w tym sezonie.
We have to do better to stop the cross coming in,
Po pierwsze musimy przede wszystkim blokować dośrodkowań
but we have to have more desire to want to win the ball when it comes in the box.
i musimy mieć więcej chęci w bronieniu, jeśli chodzi o obronę już samego pola karnego.
And it's my job, along with the staff, to find a solution.
I to jest moja praca wraz z sztabem, żeby znaleźć rozwiązanie tego problemu.
Because we've now played two games in Ekstraklasa
Bo zagraliśmy już dwa mecze w Ekstraklasie
and conceded six goals. So that's an average of three goals a game.
i straciliśmy już sześć bramek, czyli średnia to jest trzy bramki na mecz stracone.
And if you concede so many goals, you're gonna get relegated.
I jeżeli się, dalej się będzie tak tracić bramki, to się to zostanie się zdegradowanym, to się spadnie z ligi.
Now I know we're at the start of the season,
Wiem, że to jest początek sezonu
and there's some good things come from the game today.
i mamy też parę pozytywów i dobrych rzeczy z dzisiejszego meczu.
So it's not totally doom and gloom,
Czyli nie jest to takie typowe, złe, bardzo złe i fatalne spotkanie.
but we have to be better, and we have to do better, and every one of us have to do better.
Ale musimy być lepsi, musimy być skuteczniejsi i każdy z nas musi być po prostu lepszy.
Especially when you're pl- playing for a group of fans like what we have.
Szczególnie jak się gra przy takich kibicach, jakich my mamy.
And even to the last whistle, and we never give up,
I oczywiście my się nie poddajemy, ale nawet do następnego, do ostatniego gwizdka nam kibicowali.
they continue to support the team, which is, which is fantastic.
I to było fantastyczne, że pomimo złego wyniku na końcu nam dalej dopingowali.
I have a certain style and a way I want to play,
Mamy pewnego rodzaju swój styl, jak ja chcę grać.
and I think you can see that.
I myślę, że to widać na boisku.
But we also need to defend better, and I need to work on that.
Ale musimy przede wszystkim lepiej bronić i będziemy nad tym się teraz skupiać i pracować.
Czekamy na pytania. Mirosław Solarek.
Dobry wieczór, panie trenerze.
Good evening.
Pierwsza połowa bardzo fajna, dwie bramki Tomasza Bobčka, naprawdę drużyna wyglądała bardzo fajnie.
First half two goals. Bobček was very good.
Natomiast druga połowa, no to te wyjście na drugą połowę piłkarze zdecydowanie zostali w szatni.
Great. But second half, especially to the second of the second half, what happened maybe in the in the defensive or why why we have less motivation, or we just believe that we won the game?
Czy coś niedobrego tam się wydarzyło? Cztery bramki, y, słaba obrona, brak motywacji w przerwie, czy po prostu już uwierzyli, że mecz jest wygrany?
No, I think I think we've been in that situation before.
Nie, myślę, że myśmy już też byli w takich sytuacjach wcześniej.
Uh, and, and we have to do better. We have to do better. We, it's, it's obviously the opposition would have uh, said a few words. The coach would have said a few words at half time.
I na, my musimy po prostu być lepsi, bo wiadomo, że w takich sytuacjach przeciwnik i trener drużyny przeciwnej na pewno użyje y, mocniejszych słów w szatni, czy po prostu przekona zawodników, by y, zmotywowani bardziej wyszli na drugą połowę.
And we said to the players, expect them to come out quick and fast, and they did.
I, I uczulaliśmy przez to właśnie, wiedząc, że tak, tak na pewno będzie, uczulaliśmy zawodników, że Lech wyjdzie na nas bardzo mocno, bardzo wysoko i szybko i mocno.
Maybe it wasn't a technical or a tactical reason for it. Maybe it was a physical reason for it.
Myślę, może nie był to nawet jakiś taktyczny czy techniczny powód naszej niedyspozycji na początku tej drugiej połowy, ale może i fizyczny.
Dobry wieczór, Filip Miller, redakcja Lech Poznań News. Ja mam pytanie dotyczące, czy gdyby trener mógł cofnąć czas, to mógłby dokonać tych zmian szybciej, a może wręcz przeciwnie, tych zmian dokonałby jak Hassana czy Kurminowskiego nieco później.
If you would uh, play this tactic again, uh, uh, about uh, it's about the substitutions. Uh, they were too late, or if you would play again this game, you would uh, put the substitution earlier.
Yeah, that's a good, that's a good question.
To dobre pytanie.
Um, probably I would change a few players at half time.
Jakbym mógł cofnąć czas, to na, na pewno bym paru zawodników w przerwie zdjął.
But when you're winning two zero, if you make changes and you lose the game four three, then I get the blame at half time because I made the changes.
Ale wyobraźmy sobie sytuację, że gdybyśmy wygrywając dwa zero dokonali paru zmian i dalej przegrali ten mecz, no to, to byłoby to niepoważne i byłoby to nasz, naszą, moją winą jako trenera.
But we definitely didn't have the same energy when we came out for the second half as we did in the first half.
Ale, ale na pewno nie mieliśmy takiej samej energii porównując ją z pierwszą połową.
Jacek Łuczyński, Trójmiasto kropka P L. Panie trenerze, ja chciałem też szukać takiej trochę analogii, tak jak trener tutaj szukał problemu z dośrodkowaniami, bo ta druga połowa z Lechem była bardzo podobna do Zabrza, że w pewnym momencie jakby drużyny nie było i w końcówce jakby odżyła te ostatnie dziesięć piętnaście minut, atakowała, grała, walczyła znowu o remis.
I want to see an analogy, search for analogy about the crosses, because the second half of the Lech was very like uh, very similar, like with one exception last game, like for example fifteen minutes, you were very good, attacking crosses, attacking game.
Z czym to jest związane? Bo teoretycznie gdyby nie było sił, no to by się nie zerwali.
Why? Because but the because at the end of the of the games you are very good and you chase the results, So I want to say it's a physical language.
Także jak to można racjonalnie wytłumaczyć? Dziękuję bardzo.
What do you think about it?
Well, obviously we changed the, the back four because Ivan went into the back four, who was a bit more comfortable in possession.
No, jeśli chodzi o ten dzisiejszy mecz, no to już w końcówce daliśmy Iwana Żelizko troszeczkę niżej, bo, bo, bo po, potrzebowaliśmy lepszego wyprowadzenia piłki z tyłu.
And because he's a midfield player, he's more comfortable with the ball.
I, a, a to było spowodowane tym, że no, lepiej się czuje przy piłce, bo, bo jest środkowym pomocnikiem oczywiście.
Which is why I did it today and last weekend.
I na przykład ta zmiana była i zarówno teraz, jak i, jak i w zeszłym, w zeszłym meczu.
And obviously we made a few changes towards the end with some fresher legs.
I oczywiście dokonaliśmy paru zmian, by dodać naszej drużynie świeżości.
But we still are playing catch up with these players to get them fully fit.
Ale dalej zmagamy się z tym problemem, żeby zawodnicy, którzy wchodzą, byli już w pełni naszej dyspozycji, bo dołączyli do nas trochę później.
Which ties in with the young lad's question earlier on.
Co, co wiąże się też z pytaniem tutaj pana redaktora wcześniejszego.
Są jeszcze jakieś pytania do trenera? Sebastian Łopak się zgłasza.
Domyślam się, że to jest ciężka rola po, po takim meczu wejść do piłkarzy i, nie wiem, próbować ich pocieszyć.
I think it's a very difficult role to go to the dressing room and tell some and just uh, giving a helping hand or be very harsh.
Czy trener właśnie mówił, że musimy wymaga, że trener wymaga od nich więcej, czy starał się ich po, w jakikolwiek sposób pocieszyć i powiedzieć, że nic wielkiego się nie stało?
What uh, what did uh, tell the players after the after you were good guy or you were very hard?
I, I think, first of all, I think the fixtures, the start of the fixture list has been a little bit harsh on us.
Zacznę od tego, że ten generalnie początek naszego terminarza jest dosyć ciężki dla nas, te pierwsze mecze.
And I know we have to play everybody.
I oczywiście ja zdaję sobie sprawę, że musimy grać z każdym, z każdą drużyną w lidze.
So we've only had two games. It's no good me going in the dressing room and being um, aggressive with them.
Ale to jest no, trochę więcej niż dwa mecze w tym sezonie, więc nie ma na razie powodu, żebym wszedł bardzo agresywnie w zespół i takim prowokacyjnym, bezpośrednim informacją zwrotną do nich.
That's not my style.
To też nie jest mój styl.
But what I did say to them was, I want them all to go and watch the game tomorrow.
Ale co im powiedziałem, dałem im takie zadanie, że jutro każdy z nich musi obejrzeć mecz,
And I would be really interested to see their input and hear what they have to say.
bo jestem bardzo zainteresowany, zainteresowany, jak oni to widzą i gdzie widzą oni problemy.
And I'm not pressing the panic button just yet,
I nie wciskam e, takiego guzika paniki te jeszcze,
but we know what we have to do.
ale wiem, co mamy robić.
Dobry wieczór, trenerze. Kacper Czuba, Neptun T V. Ja chciałbym się zapytać o boki, o bocznych obrońców, nowych bocznych obrońców, Mateusz Wojtko, Alvis Jaunzems.
I will ask about about fullbacks, new fullbacks.
No, jak oce-, jak trener by ocenił ich występ w dzisiejszym spotkaniu, bo wyglądało na to, że mało było tej jakości w ataku i też no, dużo tych błędów w obronie i no, chyba trochę lekkie rozczarowanie może być tym występem mimo wszystko.
What do you think about them? Because I think uh, was not many of them in attack and they didn't get chances, so maybe they are a little bit disappointed.
Dziękuję.
Well, I'm not gonna talk about individuals,
Nie, nie chcę mówić o indywidualnościach,
but if you look at our back four, there was three new players, and maybe they need a little bit more time to understand each other.
ale jeśli się patrzy na naszą linię obrony, no to z czterech zawodników trzech jest nowych w porównaniu z zeszłego sezonu i być może trzeba im trochę dać czasu.
And that can only get better by working every single day to make it better.
A to może się stać tylko wtedy, jeżeli będziemy każdego dnia, e, każdego dnia nad tym pracować, no i z biegiem czasu oni po prostu będą lepsi.
Karolina Jaskólska.
To jeszcze tylko dopytam, Maksym Diaczuk rozpoczął dzisiaj od pierwszej minuty zamiast Eliasa Olssona.
Uh, Another question about Maxim Diaczuk was uh, instead of Elias.
Czy to było spowodowane właśnie jakąś taktyką, czy, czy problemami zdrowotnymi?
That was a tactical point of view or problems of, of Elias uh, injury?
No, that was a, that was a tactical, that was my decision to select Max instead of Elias.
Nie, nie, to była taktyczna decyzja, czysto sportowa, więc to był mój wybór, żeby Max zagrał zamiast Eliasa.
Czy to wszystkie pytania? Bardzo dziękujemy, życzymy dobrej nocy. Thank you.
Thank you.
Dziękujemy bardzo.
Good night. Good night.
Dobranoc.